Siemano, siemano, witam serdecznie, kolejny dzień na Minecraft Hardcore. Halo Jagieł, przywitaj się. Szczęść Boże.
Witajcie, szczęść Boże, czcigodni słuchacze.
<laughs>
Witamy was.
No dobrze, witamy, witamy bardzo serdecznie. Ogólnie dzisiaj widzowie...
Napraw golema.
Co? Co ty mówisz tam?
Trzeba naprawić golemy, proszę.
No to se naprawiaj no.
Przyjacieli naszych.
To se
Oni nas wspomagają, nam, a ty nie chcesz im pomóc też. Proszę naprawić naszych czcigodnych.
Ja nie powiedziałem, że nie chcę pomóc, tylko to nie jest moment na to, żeby mi pomagać. Dobra, słuchajcie widzowie, dzisiaj powiem wam, co będziemy robić, bo to jest na przykład... Kurde, jeszcze raz mnie uderzysz. To...
Dobra, dobra.
No.
No.
Dobra, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym, żeby się przygotować na Wardena. Tak jest, widzowie, to jest ten moment, który trzeba się w końcu na to przygotować, bo prędzej czy później trzeba tam pójść. Zanim pójdziemy na Wardena, pójdziemy również jeszcze do Endu, ponieważ End jest również mega fajny i potrzebujemy tam również stamtąd rzeczy, ale już dzisiaj musimy się przygotować do tego, żeby w miarę w tym kierunku się, że tak powiem, kierować. Więc uwaga, widzowie, bardzo ważna rzecz. Dzisiaj mamy przygotowaną pewną tablicę, na której rozpisaliśmy sobie rzeczy, które potrzebujemy, żeby się na takiego Wardena udać, bądź nie na Wardena, a na przykład na samego Ender Dragona, czy coś takiego, ponieważ End również jest bardziej rozbudowany, tak jak powiedziałem, tak jak wam pokazałem na jednym z filmów, w których pokazałem wam różne modyfikacje, dodaliśmy tutaj modyfikację, która rozbudowuje End. No i tutaj mamy, uwaga, takie rzeczy do zrobienia dzisiaj. Musimy stworzyć netherite'ową zbroję i narzędzia, mikstury na leczenie i siłę, złote jabłka i zdobyć dużo wełny. Oczywiście nie zrobimy wszystkiego w jednym odcinku. Zrobimy dzisiaj, co się nam uda, z tego powodu, że żeby zrobić wełnę, żeby zdobyć dużo wełny, będziemy musieli zbudować fabrykę wełny. A żeby zbudować taką fabrykę, tutaj już jest przygotowany teren, tutaj powstanie fabryka, w której będziemy po prostu mieli tej wełny bardzo dużo. Dlaczego nam jest wełna potrzebna? Jagieł, czy ty jesteś w stanie wytłumaczyć, dlaczego nam jest potrzebna wełna?
Jasne, że tak. Czcigodni słuchacze, już wam mówię, na czym polega chodzenie po dywanie. A mianowicie trzeba wziąć, pozbierać trochę wełny, stworzyć z niej taki produkt jak dywan, żeby następnie chodzić w, jak to się nazywa?
<laughs> No.
Warden City? Czy jak to tam się nazywa? To jest?
Ancient City to się nazywa, ale tak, po prostu jakby chodzi o to, że Warden nas nie będzie słyszał, jak będziemy chodzić sobie po wełnie i to jest dla nas bardzo ważne, żeby takie coś mieć, ponieważ wtedy będziemy mogli sobie tam chodzić.
No.
Tylko problem jest taki, że postawienie wełny i tak jest głośne. Nie wiem, czy sobie zdajesz z tego sprawę,
No tak, ale możemy teraz sprintować potem. O to chodzi.
ale będziemy mogli jak najbardziej tym w ten sposób uciekać, ponieważ jeżeli już na przykład się gdzieś pojawi Warden, a my do miejsca, do którego dotrzemy, już zrobimy sobie jakąś ścieżkę tą wełną, będziemy w stanie tą wełną z powrotem wrócić na tyle daleko, że on po prostu nas nie wyczuje, no i po prostu sobie zniknie.
Bo Warden chyba zabije nas na hita ogólnie teraz.
Na hardkorze na hita nas zbiera?
Mi się wydaje, że może nas ściągnąć na hita.
Dlatego potrzebujemy netherite'ową zbroję i masę różnych ulepszeń, tak żeby po prostu to jakoś <laughs> przetrwać. Mam nadzieję, że ze złotym jabłkiem, miksturą leczenia i zbroją netherite'ową to się nie stanie. My już mamy troszkę ciekawe, jakieś takie w miarę spoko zbroje, jak widzicie. Jedyne co, to trzeba je ulepszyć, tak samo narzędzia. No ale do tego będziemy potrzebować netherite, ale też również będziemy potrzebować to, co ty tutaj masz, czyli taką miotłę. Uwaga, skraftujmy tą miotłę, ponieważ to też wam muszę pokazać, co tam dzisiaj zrobimy. Czy ja mam rzeczy potrzebne do tej miotły? Patyk, dobra, ale reszta będzie...
Mieć trzeba mieć.
No miedź, wiem, tylko właśnie czy reszta będzie w magazynie.
Jest, tam wszystko. Ja robiłem. Proszę na górę, proszę, tak.
Ona będzie na górze, bo nie mamy chyba do niej nic, nie? Tak samo pióra tutaj będą.
Tak, tak, na górę.
Ryryryry.
O pióra to się nie martw, piór mamy z 10 staków.
No tak, to prawda, ale dobra, gdzie jest ta miedź? O, tu jest, dobra, miedź, czy będę musiał przepalić ją chyba.
No nie wiem, gdzieś tu musi być.
To i węgiel jeden, węgiel, węgiel jeden. Jest tu gdzieś węgiel?
Nie wiem, na pewno jest.
Chyba... Dobra, jest lawa, dobra, zrobię to w lawie. Tutaj mamy piec, przepalam to, niech to nam się szybko zrobi. I będziemy mieli, ja potrzebuję tak naprawdę jedną, żeby to zrobić. Czekaj, żeby tu gdzieś crafting mamy?
Mam pióra. Chcesz?
Daj mi pióro, no.
Proszę.
Dobra, o, ale po co mi to mięso? Ja chciałem tylko pióro.
Idź. Przez przypadek.
Dobra, ty, my tu nie mamy craftingu, jest chyba piętro niżej, dobra. A więc uwaga, robimy zmiotkę, widzowie.
Ja...
Robi się to tak, patyk, miedź i oczywiście pióro. W ten sposób mamy taką zmiotkę, czyli brusza. Do czego nam jest potrzebny brusz? Uwaga, zapraszam, lecimy w tamtą stronę, ponieważ już znalazłem takie miejsce, do którego musimy pójść. Żeby zdobyć pewną rzecz, która nam będzie bardzo potrzebna do tego, żeby nasze zbroje nie tylko były wytrzymałe, ale żeby również fajnie wyglądały, potrzebujemy zdobyć takie rzeczy. A takie rzeczy da się zdobywać na różne sposoby. Albo zwiedzając opuszczone statki, które już zwiedzaliśmy, dlatego to też mamy zdobyte. Albo w Netherze zwiedzanie tych różnych, jak to się nazywa, bastionów i innych fortec i tak dalej. Co ty wyprawiasz w ogóle? Ty nie umiesz stawiać wody tak, żeby mi przeszkodzić. I również można tym bruszem wykopywać sobie ciekawe rzeczy, dlatego musimy się udać dzisiaj na kordy 872 na minus 168 i tam jest taka jedna rzecz, do której musimy po prostu pójść, ponieważ tak udało nam się zlokalizować, ale jesteś dzisiaj, widzę, w dobrym humorze, w ogóle się nie odezwiesz, ale
No bo gadasz cały czas, to co ja się mam odezwać?
no to tylko mi przeszkadzasz, utrudniasz i wybijasz z rytmu. Dobra, czekaj, musimy, my nie mamy łódki żadnej, co?
Dobra.
Nie zabraliśmy.
Dobra, ale ja mam siekierę, ja mam odpowiedni ekwipunek do takich czynności.
Ja nie mam z czego zrobić, ale dobra. Wiesz co, musimy na 800, czekaj, bo my już nie jesteśmy tak daleko. Potrzebujemy 400 kratek przejść.
No to z beretem.
872 na 106, no to jesteśmy już prawie, prawie że. Tu i zaraz w tamtą stronę musimy trochę pójść. Dobra, zapraszam, zaraz tam będziemy, chwila, moment. O jajo, jakie dostałem, rzućmy tym jajem. Dobra, będziemy na miejscu, widzowie, to się odezwiemy do was. Dobra, widzowie, mamy to. To jest to miejsce, które musieliśmy znaleźć. Takie coś respi się teraz w Minecrafcie i musimy...
Jest!
Tego uważaj, powoli, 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 bo tu są takie... O, to, widzisz, na przykład ten... To takie coś.
Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
No dawaj, dawaj, uwaga, co z tego wypadnie?
Wyciąga, coś wychodzi, coś wychodzi.
Jest, jest, tabliczka, tabliczka to jest.
Główka, główka.
Dobra, zdobyłeś tabliczkę, tak, fajna tabliczka.
O, jaka fajna. Ej, bo...
I teraz uważaj, bo tu będzie więcej takich bloków, musimy je zdobyć.
Ty, ale ja mam...
Uważaj też, bo jak one...
Skrzety to... Ej, to atak, atak, atak.
No właśnie, kurczę, no to...
Odejdźcie, maszkary. Pum.
Bijesz się? Czekaj, ja tutaj postawię takie coś i zróbmy sobie daszek, żeby masz jakąś pochodnię?
Tak, tak. Mam błonę. Mam tu. Oczywiście, że ja mam.
Weź tu postaw coś.
Koleżko, ja mam wszystko.
Bo ja właśnie pochodni nie mam.
Dobra.
Dobra, i teraz tak.
Mnie zniszczyłeś, ty idioto!
To było inne? To ja nie zwróciłem na to uwagi.
Dobra, daj mi kogoś. Ja mam odpowiednią łopatę do taki przyrząd.
<laughs> No właśnie nie, bo tą łopatą... O, czekaj, czekaj, tu jest, tu jest, tu jest. Dobra.
No, to nie niszcz tego.
Wyczesujemy. <gasps> Emerald! No, niesamowite, tylko to nie jest dalej to, co my potrzebujemy. Nie wiem, czy to jest najlepszy sposób na to, żeby to znajdywać. Może... Tu znowu coś było? Tak był dziwny dźwięk.
Nie, nie, nie.
Dobra, o jest, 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 widzę. Dobra, wyczesujemy, co tu teraz wypadnie? No nie, rozwaliłeś ty idioto!
Nie rozwaliłem, spadł na dół, wyszło tam.
No to było rozwaliłeś pod tym!
O, jest, kolejny. Dobra.
Wyczesuję. A tam było coś fajnego wychodziło.
Wyczuł.
Tam były...
Królik.
Jest, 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 jest!
Ty, jest, jest, jest!
Jest! Mamy! Mamy! Dobra, takie potrzebujemy template'y. Dobra, już szukamy ich dalej. O, tu jest szkło jakieś. Dobra, czekaj, czekaj, rozkopmy tutaj to trochę bardziej, żeby dostać się do może czegoś ciekawego. Czy tu będzie tego więcej? Czy to będzie duże, czy to nie będzie duże?
<gasps> Terakota.
O, no.
Myślę, że blok złota.
Dobra. Ej, fajne są te bloki, co teraz je kopiemy. Fajne są do budowy.
No, giga są.
Dobra. Dobra, uważajmy na ten.
Jest, jest, jest! Miotam, miotam, miotam.
Dobra, miotaj, miotaj.
Jest, wychodzi, główka, główka!
I co to?
Popatrz. Nie wiem. Zabrałeś.
Nie wiem, ja to zabrałem. Świeca to była. Dobra widzowie, mamy dzień następny. Jak widzicie, troszkę żeśmy tutaj podziałali, troszkę pograliśmy, tak żeby, prawda, pozdobywać kilka rzeczy, żeby nie było tak nudno na odcinku, ponieważ uwaga, okazało się, że żeby zrobić na wersji 1.20 ulepszenie takiego na przykład to miecza, potrzebujemy takiego czegoś. Byliśmy w Netherze, udało nam się znaleźć, zdobyliśmy takie coś i teraz uwaga, zdobycie tego wcale nie było łatwe. I już myśleliśmy, że o nie, jak to było tak ciężko zdobyć, a my potrzebujemy jeden taki, żeby ulepszyć po prostu miecz, a my potrzebujemy ulepszyć miecz, kilof i całą zbroję, no to po prostu zajmie nam to wieki. Ale, panie Jagielski, gdzie ty jesteś?
Buduję sobie.
A, ty tam jesteś, dobra, to pokażę to jeszcze szybko, zanim przejdę do tego i wam wytłumaczę, na czym polega ta sytuacja. Idę do Jagieła, ponieważ on tutaj kontynuuje, widzę, swoją budowę z wczoraj, czyli farma wełny. Tak jak powiedzieliśmy, to również trzeba zrobić, więc mamy owce, już są, widzę, kolory, elegancko zbiera się, działa, o, jest idealnie.
No, tu jest biała. Tu jeszcze muszę dać barwnik.
Będziemy mieli dużo. Wiesz co trzeba zrobić? Musimy zrobić jedną taką, która jest, no wełna biała jest chyba taka najlepsza. Trzeba będzie zrobić kilka stanowisk z białą. A, jest. Są dwa.
Nie, przez przypadek są dwa, spokojnie, bo są nie pofarbowane jeszcze.
Ale nie, ale można by było zrobić, wiesz, tu naprzeciwko też jeszcze jeden biały, żeby były dwie białe, po to, że jak będziemy szli do Wardena, to żebyśmy mogli, wiesz, zestakować to, a nie, że będziemy brali dwa różne, nie?
Ale spokojnie, jedna wyrobi, nie bój się.
Tylko żeby mieć...
Ale to i tak jedna wyrobi, nie bój się. One szybko żre.
Patrz, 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 bo tutaj jest ten... Tu jakoś się świeci, widzisz to? On tak się nie świecił nigdy.
Nie wiem, ale dostał bombę.
<laughs> Dobra, przejdźmy do tego smithing template'a. Powiedz mi, panie Jagielski, ile ty masz diamentów? Czy masz jakieś diamenty w ogóle?
W plecaku mam 46.
Masz w plecaku? Dobra, ja idę zobaczyć, ile jest w naszym, prawda, kochanym MDM-ie. Czyli tutaj znajduje się chociaż trochę tych diamentów. Jeżeli nie, to mamy przypał. Powinny się tutaj gdzieś zestakować w tym miejscu. Mamy emeraldy, one się nie stakują. Czemu się tak nie zestakowały te emeraldy? Co z nimi jest nie tak? Dobra, weźmy to.
Nie wiem.
Weźmy to. Weźmy... Biorę te wszystkie emeraldy, je trzeba zestakować jakoś. Ty, diamenty tu wpadają! Czekaj, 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 tu wpadają diamenty, one gdzieś tam się zakluczowały. Są tam gdzieś dalej? Poszukaj. Tu...
Nie, dalej nie ma.
Wiesz, zauważyłem, że problem tego sortownika tutaj właśnie jest taki ten na górze, że on jakby nie dorzuca, nie łączy, nie stakuje, tylko jakby Zapełnij wszystkie sloty, to leci dalej.
Nie, łapie wszystko. O nie, tam będzie pełno netherracku.
Co?
Tam będzie brud netherracku.
Myślisz?
Tych, tak, bo...
Mam tu 35 diamentów mam. Dobra, na razie starczy. Słuchajcie widzowie, sprawdziliśmy w internecie i da się skopiować ten template. Jedyne co potrzebujemy to właśnie netherrack, którego mam tutaj dosyć sporo. I robimy coś takiego. Dajemy to, dajemy to i dajemy... Nie, co ja robię? Tak i tak. Tak jest, dobra, na odwrót to było. I mamy w ten sposób dwa template'y. I teraz uwaga, biorę te dwa, daję kolejnego i daję to i robimy znowu tak. I musimy w ten sposób tak naprawdę to powielać, ponieważ innej opcji no tak naprawdę nie ma. Ale mamy już 4, mamy, uwaga, kolejne, mamy 6. Daj mi diamenty wszystkie, które masz. Musimy to powielić, bo my potrzebujemy tego 12, ja mam dopiero 6.
Dobra, to łap.
Ale ja miałem 3, dodaj mi 35, to mi starczy.
Ile? Nie dam ci wszystkich. Dam ci... Ile?
35. No to ja tyle właśnie wydałem. Dobra, tu. I teraz, a nawet nie, chyba będziesz musiał mi dać 42. Ale nie jestem pewien, dobra, tu.
Masz wszystkie. Będziesz odkupywał.
No ale to robię dla ciebie też, żebyś miał. Dobra, tak, 12, dobra, jest git.
Aha, no dobra, to...
Dobra, patrz, oddaję ci to, masz. I mamy zrobione 12. Daję ci połowę, bo tyle potrzebuję, żeby ulepszyć sobie miecz, kilof i całą zbroję. I możemy teraz przejść do... A, ile ty masz netherite'u? Bo ja mam 5.
Haha, ja sobie pokopałem 8.
No to daj mi jedno, bo ja potrzebuję 6, żeby móc wszystko ulepszyć.
Przecież potrzebujesz na zbroję tylko.
Nie, i na miecz i kilof. No to mam 5, a potrzebuję 6. Ile ty masz? Ty powiedziałeś, że masz 8, to po co ci jest 8, jak ty też potrzebujesz 6?
Masz.
No. Ile to trzeba namówić, ile to trzeba przekonywać, żeby coś zrobił. Dobra, lecę. Lecimy to ulepszyć, uwaga, a więc uwaga, ściągam całą zbroję i lecimy. Łeb. Dajemy to i to. Pyk. Raz. Dwa.
No też sobie ulepszę.
Trzy. Cztery. Bum! Cała netherite'owa zbroja jest, enchant zrobiony. Znaczy achievement. Dobra, teraz jeszcze miecz i to stołamacz, czyli kill off, pyk, mamy to. Czyli mamy to, to i to. I teraz uwaga, robimy sobie na template'ach jakiś może... <gasps> Daj mi diamentów trochę.
Nie mam już.
No jak nie masz? Dałem ci.
Dałem ci wszystkie.
No nie, ja ci odrzuciłem 4.
A ile potrzebujesz?
No do 4.
Ale do czego 4?
No do ulepszenia zbroi. A ile ty masz diamentów?
Nie, ja wiem, do czego ty potrzebujesz. No teraz już 4 tylko.
Aha. To daj mi 2 i o właśnie.
Dobra, masz 2. Dobra, weź, ja nie chcę niebieskich.
A czekaj, bo też na zielono można ulepszyć.
No ja właśnie sobie może zielony zrobię.
Czekaj, no ja muszę pokombinować, jak tutaj będzie wyglądało. Patrzcie, widzowie, można takie ulepszenia robić do zbroi teraz na tej wersji. No i wygląda to niesamowicie. Dobra, to nie, może spróbujmy ten.
O, złote, ja biorę złote.
Nie, ten też nie jest jakiś taki wybitny.
A ja daj mi też, pokaż mi, jak to wygląda na chwilę. Jedno.
Czekaj, dobra, dam ci, proszę bardzo, rzuciłem ci ten. Muszę sprawdzić, bo nie umiem się jeszcze zdecydować, które z tamtych chcę. Ten jest fajny.
Mogę go użyć?
Ten jest średni.
Aha, to tak wygląda.
Ten, aha, to tak. I tak. Dobra, tu wolę to. Tu wolę to ulepszone mieć. Dobra, więc bierzemy to. Świetnie. Spodnie teraz. Uwaga, spodnie robimy
Oddaję ci.
to. Czekaj, ja ci dam jeszcze zaraz. Tylko sobie wybieram, które chcę.
Ja nie chcę takich kolorów jeszcze. Ja będę miał inne.
Okej, okej. To nie wygląda najlepiej. Dobra, no ten chyba albo... Czy to się niczym nie różni od tego? A to ma taki do dołu, a ten ma taki do góry. To wolę taki do dołu. Ten będzie lepszy. Dobra, więc tu robimy to. Teraz bierzemy hełm i teraz hełm ma coś takiego. Albo coś takiego. Dobra, to jest lepsze. I ostatnie buty mają takie do dołu, albo...
Zaś te maszkary.
Te są lepsze, te są lepsze. Dobra, patrz, pokażę ci, co jaką mam zbroję teraz. Patrz, jak będziesz mi... Patrz, mogę ci oddać te wszystkie template'y, bo ja już nie będę potrzebować ich. Proszę bardzo, możesz sobie pokombinować z nimi co chcesz. Mogę ci dać emeraldy też. Weź sobie te wszystkie emeraldy, możesz sobie pokombinować z zielonym. Pa, jaką zbroję mam.
Na diamentach tylko. Oba.
No, ale jest kurczę, bo...
Znika.
No nie no, bo taka jednokolorowa jest najlepsza. Ale jak to wygląda potężnie. Co tu wyprawiasz, wariacie? Znikaj stąd. Uszami rusz i znikaj już. Dobra, weź ten. Ty, ja pierwszy raz zabiłem tego? Myślałem, że już go zabijałem. Że teraz dostałem teraz achievement. Weź, ulepsz sobie coś na zielony. Ty robisz zielony, czy jaki robisz? Czy czerwony?
Nie, ja jeszcze nie wiem. Ja nie wiem jeszcze jaki jest.
Zrób czerwony, stary. Zrób to. Zrób.
Do redstone'a bym musiał.
Co? No tak, no właśnie idę po niego. Idę po redstone'a dla ciebie.
A ja nie wiem, myślałem nad złotym jeszcze.
No to idź na dół po złoto i zobaczysz, co ci się bardziej podoba.
Mam złoto.
O, a może być też złoty, no.
Już patrzyłem, jak złoto wygląda.
Ja ci znajdę czerwony, żeby mieć ten, żebyś miał te redstone'y. Czekaj, on gdzieś tu powinny być.
Mam dwa.
Tu jest dwa. A masz dwa, to ja też mam dwa. A nie, zabrałeś te dwa, które ja widziałem. Ty nie mamy więcej redstone'a? Tu jest jeszcze glowstone, jest jeszcze proszek.
A on nie wpada na dół?
Ciekawe, czy ten glowstone'owy proszek by też dawał radę.
A nie, czekaj, ja mam, dobra, ja mam. Luz.
A właśnie, mogłem tu mieć jeszcze. A tu mam jeszcze w tym.
Czyli, bo ja robię te.
Dobra, złoto też mam już, jak co, nie musisz iść na dół.
Dobra.
Mam 9, no. Dobra, to chodź, idziemy tu zobaczyć, bo jestem ciekaw.
Ła.
Daj mi jeden kawałek twojej zbroi i jakiś template, bo sprawdzę u siebie, jak to wygląda tylko. Ten golem tylko jest tu strasznie denerwujący. Daj mi jakiś template'cik. Bo nie mam template'a żadnego. A tu, dobra.
Żyj.
Dobra, dałeś ten najgorszy akurat, ale dobra. I teraz tak, złoto. Okej, złoto jest nawet git. A daj jakiś inny template. Rzuć mi pod nogi, żebym go zabrał.
Okej, masz.
Dobra. Okej, tu wygląda to złoto lepiej. No i czerwony. Nie no, chyba czerwony wygląda, chyba wygląda czerwony lepiej. Dobra, masz to. I wybierz sobie, co chcesz, rzucam ci też złoto. I ten template, który mi rzuciłeś jako pierwszy, on jest słaby bardzo, bo on strasznie robi przyciemnia to tak.
Więc wykombinuj coś tam, ja robię cięcie i zaraz zobaczymy, jaką ty będziesz miał zbroję.
Mhm.
Dobra, mamy to, jest, jak ją zrobił żółty. Żółty tylko, że wybrał ten jeden template, na razie zrobił, bo reszta mówi, że mu się nie podoba. No więc dobra, na razie zrobimy tak, kiedyś on sobie to ulepszy, moja zbroja mi się już naprawdę mega podoba. Dobra, co my mamy teraz do zrobienia? Co my zrobiliśmy, a czego jeszcze nie zrobiliśmy? Mamy miecz, czekaj, jak ja mam go dobrze. Właśnie, ja nie mam na mieczu ulepszenia tego z podpalaniem, to jest Fire Aspect, nie? Chyba to się nazywa.
Tak.
Czekaj, czy mamy tutaj jakąś książkę?
Fire Aspect dało się tutaj kupić u Kowala, jeśli on żyje jeszcze.
Fire Aspect?
Ale tak, ale widzę, że go nie ma tutaj. A nie, on miał miecz, bo u Lisa tak jest, to nie.
Mhm.
To musisz, ale nie, chyba nie ma Fire Aspectu u tego Lisa.
Dobra, no to czekaj, ja spróbuję sobie ulepszyć może. No ja nie ma nawet levela tyle, dobra, nieważne, nieważne. Dobra, będę musiał się tym zająć później, może sobie ulepszę ten miecz jeszcze na ten Fire Aspect, bo to by się nam przydało. No nie no, wydaje mi się, że my chyba już mamy wszystko, co powinniśmy mieć. A jeszcze potki musimy ogarnąć, ale na to potrzebujemy troszkę więcej czasu, bo na to tego już nie zdążyliśmy zrobić z wczoraj na dzisiaj. Więc ogarniemy to i w przyszłym tygodniu może ruszymy na jakiegoś smoka czy Wardena, zobaczymy. W każdym razie teraz już mamy taki asortyment i ja nie wiem, ta zbroja mi się tak podoba. Teraz to jest naprawdę dobra zmiana w Minecrafcie, co?
Ej! Dywany możemy kupić za emeraldy.
Po co nam dywany? A!
1 emerald, 4 dywany. Łatwo.
Okej, a dywany działają. No tak, bo dywany działają tak samo jak bloki wełny w sumie. I ciekawe, czy to będzie słychać, jak to będziemy stawiać.
Elo, dwa takie dywany mam.
No dobra, no to git, no jesteśmy przygotowani tak naprawdę, więc widzowie, widzimy się w następnym odcinku z Hardcora. Trzymajcie się i dajcie znać, co sądzicie o mojej zbroi. Elo.